Aniołowie, jeśli tylko są, kryją się w metalowych bunkrach. Takie listy szybko drą. Chcą mnie dziś, chcą mnie widzieć jutro. Paru kumpli już tam jest. Mówią, że krzyżyk piecze w usta. Nauczeni nie bać się. Tylko coś nie pozwala usnąć. Zawsze iść rozkaz, który mam we krwi. Małą wojnę w sobie mieć. Z każdym z was walczyć do utraty tchu. I bez słów mogę zwalić ciebie z nóg. Wrogu mój, co wykrzywiasz usta?
Zawsze i wszędzie! Policja nie będzie! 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 Wisła to stara kurwa! Wisła nie jest! Wisła trzeba pierdolić! Wisłę trzeba też! Wisła to stara kurwa! Wisła nie jest! Wisłę trzeba pierdolić! Wisłę trzeba też! Łowcy Cracovia! Łowcy Cracovia! Łowcy Cracovia! Łowcy Pozdrowienia! Do więzienia! Pozdrowienia! Do więzienia! Pozdrowienia! Do więzienia! Hej! Hej! Cracovia! Hej, hej! Cracovia! Hej, Cracovia! Hej, hej, Cracovia!
I Arka Gdynia!
Arka Gdynia! Arka Gdynia! Arka Gdynia!
Ludzie są po to, żeby żyć i tańczyć. Ludzie są po to, żeby mogli walczyć. Ludzie są i nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą nigdy lepsi. Ludzie są, nie będą, nie, nie będą, nie. Nie będą, nie, nie.